Siemaneczko, tutaj Wenta. Zapraszam was do trzydziestego drugiego odcinka z serii Dead by Daylight. Będziemy sobie dzisiaj grali z Krecikiem oraz z Szwagrusem. Tak więc zaczynajmy.
O nie, zdziesiątkowane Borgo. Krapa gdzie? W chacie zabójcy. Już wracam. No i zdziesiątkowane Borgo, ja nie wiem. Ale to ten, a y, piwnicę...
Traper, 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 traper.
Pi, piwnica w szaku, nie?
Ulecz mnie.
O kurde, <laughs> jakie ja mam skill checki wielkie.
Chodź, uleczę cię.
No ja tylko teraz najgorsze, że jak wpadniesz w pułapkę, to leżysz, nie? Ale ten pasek zapieprza przy tym genie. O nie.
Dobra.
Ruinka.
No nie! Ona się wpierdzieliła w pułapkę! No to wszyscy czterej ranni jesteśmy.
On biega cały czas koło mnie.
Rozłożę tą pułapkę.
Się schowałem w krzak.
Albo ona to zro- <laughs> albo ona to zrobiła specjalnie, żeby też być ranna. Bo ta pułapka była taka widoczna.
Gdzie jest pułapka?
O. Krecik, jak ty się tu znalazłeś?
Jaki on jest szybki!
No, byłem w krzaku. Byłem w krzaku i wiesz. I wyszedłem z krzaka.
To ty narobiłeś gena. Nie. To Wenta narobił gena.
Nie, to ja sam robiłem gena.
Dziwne. Uważaj na pułapki.
No nie, ona ma se... A nie, ona ma apteczkę. <laughs>
No nie. Tylko nie apteczka. Apteczka jest toksik.
O nie, tylko nie apteczka.
Ktoś ci ściąga Wenta? Czyżby Krecik ci ściąga?
Nie, tu ktoś się self-caruje.
O kurde, to była ten, to była pułapka, czekaj.
Dobra, biegnę.
O nie, on tu...
Ja rozbroję.
On tu koło mnie dwie pułapki ustawił.
Rozbroiłem pułapkę, żeby tu do mnie przyszło.
No i idzie do ciebie.
Okej. <laughs> To dobrze, że mi powiedziałeś.
Idzie okrężną drogą jakoś.
Gdzie są... O kurde, <laughs> faktycznie ty.
Leciu, leciu.
Dobra, dawaj.
Idzie tu, idzie tu, idzie.
Trzeba tego, tego, Noeda ściągnąć na jego pułapki.
Ja widział mnie, no.
Nie, Krecik, nie umieraj.
Widział mnie.
No właśnie, trzeba ten. Poszukać totemiksa świecącego. Gdzie on tu może być?
Tylko proszę, nie wpadnij w pułapkę, babka.
<laughs> No, ale to jest takie O P teraz, nie? Kurde, wystarczy wpadnąć mu w pułapkę i leżysz, nie?
A!
U.
On leci do mnie.
Jedzie w pułapkę. Ominęła pułapkę. Ja pier-
On leci do mnie.
O, pułapka się sama otworzyła.
A ja się nie mogę wy... O, jestem.
Pułapka się sama otworzyła.
No nie.
Nie, Krecik, dlaczego? Czekaj, ja tam, ja tam zamknę,
Ty. Ale nie, nie leżę.
On za mną, on mnie szuka.
żeby on do mnie przyszedł. Jo, idzie do mnie, kurde, głupi. O kurde, idzie do mnie faktycznie. Na sto procent.
No nie.
No i znowu go oślepiłem. Dobra, kopię gena.
Jestem tu blisko.
Ten gen jest na, na zero, praktycznie na dotyk.
To dotknijcie tego gena.
On mnie szuka, on mnie szuka. Ja jestem tu w krzakach. Nie, on mnie podniesie.
Widzę, widzę.
Ja już miałem prawie recovered. Dobra, niesie. Kończcie gena. Nie kończ gena, bo on tu idzie. Rozkłada koło tej pułap, pułapkę koło tej palety.
<laughs>
On tam podniósł. On tu idzie, nie, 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 on idzie. Dobra, poszedł. Tu rozkłada koło mnie. Z tej szopy jak się wychodzi.
Po, powisisz sobie jeszcze chwilkę.
Okej. Ale leci genraż. Krecik, nie wpadnij, proszę.
Ja uciekam.
Dobra. Kończę.
Dobra, dawaj, ściągaj mnie i uciekamy. I wyleczysz mnie.
Kurde, zobaczył mnie skubaniec.
Tu jest zaraz gen.
Zobaczył.
No? Tu uważaj, bo to jest pułapka, nie? Po lewej stronie.
Kończcie go, no.
O, ja mam jeszcze całą w ogóle skrzynkę. <laughs> No.
No to skorzystaj z niej.
No to odpalaj. Odpalaj skrzynkę, a teraz albo nigdy.
Cyk. Idzie tu, idzie tu, prosto tu idzie.
O nie.
Idzie do was, no.
O, babka tu jest. Trzeba ją zdradzić. Siema.
<laughs>
Jo, tylko fajnie by było mnie ściągnąć, nie, chłopaki?
O nie, on idzie prosto na mnie! <laughs>
Okej.
Recovered. Dobra, lecę, ale ja wpadnę pewnie w pułapkę.
<laughs> Jak wpadniesz w pułapkę, to koniec.
Biegnę, biegnę, biegnę. A ta babka nic nie robi cały mecz, nie? Ona raz została na, na, na dzirę, nie? Dobra, to nie ma pułapki.
Idzie do was, idzie do was już.
Ale jak ja prędko ściągnę z haka, gościu.
Dobra. Spierdzielaj.
Chyba mnie widział. A ty jak zszedłeś z haka?
Szybko chodź tu. No bo mi pomogła ta. Devil.
Aha, on coś robi. Wow.
Aha.
Nie.
Bye bye.
Czemu? Czemu dętka?
Wziął mnie za hebety przez okno.
Haha. Szukajcie świecącego.
No ja pierdzielę.
Nie, Krecik też dętka. Dlaczego?
On kurna poszedł prosto do mnie.
On, on ściga Davidów.
On goni Davidów, no.
O.
O, dobra, jeszcze ty się zdradziłeś. <laughs>
O, to dobrze.
Przynajmniej ta Feng Min tam <laughs> zrobi gena.
Ucieknie. No. Ona ja, ona robi.
<laughs> Kamuflaż.
No.
Poszedł do Feng Min.
Tak. Jest u niej. Goni się z nią.
Dobra, ona ginie. Ja ją ratuję.
Widzicie, jaki mam genraż?
No.
O kurde, no do mnie biegła z nim.
On, on idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie.
O kurde.
Mówiłem. No co?
No czemu tak długo ta latarka?
No nie.
Co on nie chce zrobić?
On chce powiesić Davida Kinga.
Nie rób tego, ale, ale kurde. No, no kurde, to był na to gen, nie?
No, ja ci gadałem, że on idzie.
Patrz, no nie. No jo, ale myślałem, że zdążę. A ona może ma adrenalinę, jak tam? Ona ma adrenalinę?
Nie, ona miała adrenalinę.
Sprawdzaliście? No ale jakie, jaka jest szansa, że... No w sumie mieliśmy trollować, no to... No, to strollowałem.
No, trochę tak, no. To prawda akurat.
A może ona jeszcze zaskoczy, ona to jest jej pierwsze życzenie, może da radę. A patrz, idzie do mnie. Patrz, ładuje mi się szczęście.
Próbuję. Dwa. No. To jest...
Ej, a tu... Aha, aha, dobra. Ty jakby ona nie, nie próbowała popełnić, to by mi się pasek naładował, nie? Bo mnie... A jak on tak chlasta po brzuchu, to coś daje, nie? Coś schodzi, czy nie?
Nie.
Nie.
Chociaż nie wiem. Dobra, co to tam... O nie!
<laughs> No to dobrze.
<laughs> Krecik, czemu dałeś grób Glenville?
Szkoła podstawowa.
O.
A co ty dałeś, szwagier?
No, ja dałem, że wszyscy zaczynają razem.
Eee...
Ale jakoś was nigdzie nie widzę. W okolicy. Chyba że jesteście na dole, a ja na górze.
No jestem akurat na dole.
Kurde mać.
Aha, no to ja na górze. I...
No nie, jest trójkątny?
I jest jakiś...
Tak.
Tak, trójkątny.
Kat. Kat.
On jest na dole? Nie.
Nie, nie wiem, czy jestem. Jo, on jest na dole, no.
Dobra, robię genersz. A może ja też jestem... A nie, ja jestem na górze.
Oła.
Uważajcie, bo przez ścianę wali, nie? I przez palet. O kurde. Ten drugi David tu go przeprowadził.
Do góry? Jest na górze?
Tak, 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 tak. Goni mnie, goni mnie. Totalnie mnie goni.
No co za debil.
O, blisko mnie.
Nienawidzę takich trolli. To on, on troluje bardziej niż, niż my, nie? A my nic nie robimy. <laughs> To my mieliśmy trollować. A on się ma self-care albo apteczkę.
Oła!
No i po kamperze. Dobra, nikt mnie nie chce podnieść. A on tam kłóca, nie?
Dostałem... Dostałem przez ścianę, nie?
Wchodzi do tej, do, wchodzi do...
Ja pierdzielę. Dobra, szpagier, on idzie po ciebie?
O nie, to ty! A.
Ściąga cię?
No, on mnie ściągnął, on mnie ściągnął. Ale zanim chyba po, ja pobiegł za nim.
O nie.
Ja się chowam.
Dobra, biegnę kamper, biegnę.
<laughs> Zbotował się. On pomyśl...
Biegnę.
On sobie pomyślał, że on z takimi trollami nie będzie grał. <laughs> Że to za dużo, to tak...
Dobra, szybko do szafki.
Takie trolle to dla niego za dużo.
<laughs>
<laughs> Ty, zadziałało.
Czekaj.
On tu chyba kampi przy tym wisielcu. Dobra, ściągam go.
Idę do góry, za nim.
Idę gena robić.
No, widzę właśnie, jak ktoś robi gena. Dobra, uleczyć się bocie.
No
O
Nie,
to...
nie.
kreci.
Czemu mnie, ale przez ścianę on mnie akurat... No.
Dlaczego?
Bo on, ten kac to kurde, na tej mapie to jest przerąbany.
Dawid King cię uratuje. Dawid King, o, o. O kurde, to, to, to tutaj się kogoś...
A ja nawet go nie słyszałem ogólnie, jak on idzie. Nawet nie było słychać torredu.
No nie, co za Dawid King. Ty, on do mnie przyszedł z tym katem, nie? Co za bot spieprzony. Dobra, biegnę, kreci. Nie pękaj.
Dobra, ja będę kończył gena.
On. Ten bot biegnie do nas.
Na pewno?
Ten bot jest spierdzielony, nie? On sprowadza tego, ja go nie, ja go tam nawet ten, nie dotykam tego bota, nie?
No.
Dobra, gdzie to są geny? Na górze. Weź nie jesz. <laughs> Zaraz się wyleczę.
Siema.
On tu idzie chyba.
O kurna. Tak.
No kurde, wiedziałem to.
On ma chyba barwę.
Poszedł.
Ała!
To dobrze, że poszedł. Dobra, Krecik, masz zadanie ściągnąć tego węcika. O, rozpierdzieliłem.
No, nie wiem, czy to się uda. Siema.
Ale on tu jest!
Chodź.
On tu jest!
<laughs> Spierniczaj. Uciekaj.
Także to już po nas.
To już koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. No biegnij żeż.
Ej, co się stało? A, on mi przez ścianę strzelił, on jest na górze, czemu ty tu idziesz? I gena robisz.
To...
Nie, on psuje tego. Dobra, wiszę. Kamper, ty trollu. Ty trollu niedobry. Podnoś się, a nie czołgasz. Podnoś się. No podnoś się. On szuka Krecika. Krecik, schowaj się gdzieś.
Krecik już nie żyje. Krecik daleko.
On tu krąży, on tu kampi, on nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się teraz stanie.
Jak ja się nie podniosę chyba.
Podniesie się, bo masz tego.
Podniesiesz się.
O kurde.
Bo masz bezwiadolenia, ty się normalnie podnosisz ile razy chcesz. O kurde, nie mam <laughs> nic nie ma.
<laughs> Cicho, cicho, cicho.
Cicho, cicho.
Co za agenci. To jest impostor normalnie.
Ja mu, ja mu krzyczę, yy, podnoś się, podnoś, a on się tu czołga, nie?
<laughs> Ja się przecież nie podniosę.
Słyszę, idzie, idzie, idzie.
Idzie, idzie, idzie.
Idzie tu! Ale go w ogóle nie było słychać.
Podnoś się, podnoś!
To znaczy tylko to jego, to jego ostrze, ale tak nie ma w ogóle terroru.
No mówię właśnie.
On musi mieć Noeda. Na pewno ma Noeda.
O, to dobrze, że gen zrobiony. <laughs> To co? O, przyszedł. Patrz, jak mnie goni. Skubaniec.
Gonicie?
Oho.
Poszedł za mną do... Do piwnicy poszedł. I jak on wie wszystko, nie? Patrz, znowu tu idzie.
Co jest?
Co ty w piwnicy się chować?
Co? Co jest?
O kurde, o to jest.
No nie wierzę.
I on idzie do Krecika już od razu, czy nie?
No. Szybko podnoś się, Davidzie. <laughs> Podniosę się. Elo.
Biegnie za tobą.
Nie wiem, on zaraz tu przyjdzie. Ja nie wiem, co on ma za perka, że on widzi, czy co? On widzi może rannych, hej.
Nie mam pojęcia.
Jo, jest tutaj, szuka mnie.
Ej, je, no. O.
A teraz mu się zasięg terroru odpalił. Dopiero. Poszedł sobie. Ja pierdzielę. Dobra. Krecik, gdzie jesteś?
W krzaku się chowam.
Ci mordulcu.
Tak.
Gdzie się chowasz?
W krzaku.
W krzaku czy w piwnicy?
W krzaku.
No w krzaku, faktycznie w krzaku, no.
<laughs> W krzaku, ale że tam, na dworze, jo?
No.
Jo.
A, okej. Nadchodzę. Jak, jak mu pokonać, to dwóch. Wiesz, o co chodzi, nie? Wtedy. Jak tak, jak tak się stanie, jak dwóch powali, to jeden się zdąży podnieść, nie? I wtedy będzie szukał klapy.
Wiesz co? No zaraz kruki będą nade mną latać.
O kurde. A może on słyszy, jak się do szafki wchodzi?
Może. No nie, ja będę chodził pomiędzy z krzaka do krzaka, ja będę chodził, bo żeby mi kruki nie latały.
Wiesz, on...
Nie wiem, czy to coś pomoże.
Ja go gdzieś słyszę, a nie wiem gdzie. <laughs> Będziemy go tak trollować, będzie wychodzić po tym ogrodzie, a nas będzie szukał.
No nie, kruk mi się odpalił.
Aha. O, tu gen jest zrobiony.
No nie.
O, tu jest paleta zwalona, dobra, fajnie. Jak tu jest paleta zwalona, to ja ją podniosę. A nie, nie mam tego perka. Krecik, gdzie jesteś?
W krzaku się chowam.
A widzisz moją latarkę?
No?
To jest tutaj idzie latarka.
Co jest? On tego...
Gdzie?
On tu idzie.
Trec...
On widział moją latarkę.
Bo ja też poszedłem do twojej latarki.
<laughs>
Gdzie
Po drugiej
Nie wiem.
ty jesteś?
stronie.
Weź, zaświeć, zaświeć mi latarkę.
Tam, no tam na wprost, Krecik. Tam, o, tam no.
Tutaj.
No po drugiej stronie. Tam do ściany idź, tam. No, tam, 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 tam. Tam, no. W tym rogu.
A masz.
W tym rogu, no, tam, no.
On tu gdzieś jest. Bo mi serducho wali jak sto pięćdziesiąt.
No, mnie też.
Może on jest tu, tutaj w szkole, nie?
Mi też woli.
W sensie tu. Chodź, cię wyleczę, Krecik.
No chodź, Krecik.
O,
Zrobię ci leczonko.
No.
a gdzie ty jesteś? Tam z przodu?
No tu prosto, no, do, dokładnie.
O nie. Nie, trzeba.
Co za gnój?
<laughs>
Nie, nie rób tak, nie rób tak. <laughs> Troll. Ty masz kruka nad głową. Trzeba się ruszyć.
Nie, ty go masz.
Nie, to ja mam. Dobra, to będę biegał tutaj. O. <laughs> Czekaj, zrobić to? Ej, zrobić to?
Nie rób tego.
<laughs> Zrobić to?
No
Nie rób tego.
Spac...
rzućcie te dwie palety już, no.
Spacja.
No.
Nie.
Nie! Co ty zrobiłeś? Niech ten kruk mi zginie.
Ty tam stoisz cały czas. Ja nie wiem, co on robi, ty.
<laughs> Potem się poszedł do krzaka schował.
Ja nie wierzę, co jest z tym mordulcem nie tak?
Nie ma.
On szuka po mapie.
Ja nie mam pojęcia.
Chyba znalazł.
Pierdzie.
Cicho, cicho.
Cicho.
Przyszedł tu. Nie odpalę latarki.
O, to przyszedł. To jest.
On teraz sprawdza dookoła.
No nie.
<laughs>
No to dobrze.
No nie, mnie podniósł, rekoveruj się, Krecik, uciekaj klapą, uciekaj klapą, uciekaj klapą.
A, recoveruję.
On się zdenerwował. Uciekaj klapą, Krecik, on wraca.
Nie zdążę.
Klapa w krzaku.
Zdążę, nie zdążę. Kurna, sekunda.
Ajajaj.
Nie.
No nie.
No, no to nas pograł, no. O tym musiał być zdenerwowany, że nas ją znalazł. Ja pierdzielę.
Ciężki mordulec był.
Mocny mordor.
Strasznie, strasznie.
Szukał nas po całej mapce. Metlock. On miał barbę. On miał antliczek, pętliczek. On miał ścieżka udręki i miał tropiciela. On widział osoby, które leżą.
On ma plus jeden.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!